Ophelia, you've been on my mind, girl, since the flood.
Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale i jest to Part dwa Sekret Niebios dwa, sezon trzeci, odcinek szósty, część druga i prawdopodobnie, mam nadzieję, że już ostatnia, ponieważ bardzo ciężko było mi ten odcinek podzielić na dwie części, dużo łatwiej byłoby mi nagrać w całości, ale let's go. Skończyło się na tym, że ja, Aragon oraz Lucji, moja Lucynka kochana, wybieramy się razem na misję do Matki Życia i tutaj skomentowałam, że Lucek ma takie świetne futro i żeby dał pomacać futro, prawda? No bo patrzcie, no, takie świetne futro ma i ja chcę, żeby dał pomacać futro i w ogóle I'm falling love in Lucek, idealnie się nadajemy do tej misji. Mi- misji. Wiki będzie zjadać energię Głoda, żeby nie atakował reszty. Głód, yy, Boże, Głód będzie atakował, ale Wiki będzie broniła. Yy, Lucek będzie tutaj władca piekła, władca, wiecie, szatan, a Aragon władca niebios, więc wszyscy kuźwa, wszystko na miejscu, więc let's go! Bez wątpienia. Skoro jesteście gotowi, możemy lecieć. Okej, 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 let's go, let's go, let's go, let's go. That's a great team! Okej, okej, tutaj jesteśmy w Śnieżnej Dolinie, zwanej kiedyś Doliną Śmierci. Śnieżna Dolina. Gęste obłoki rozwiały się, odsłaniając widok na zaśnieżone góry. Powiało mroźnym tchnieniem wiecznej zimy. Skrzydła pokryły się szronem i zdaje się zrobiły się ciężkie. Wylądowaliśmy w zaspie. Ubranie częściowo namokło, powodując nieprzyjemne uczucie, gdy dotykało skóry. Otrząsnęłam skrzydła i kilka oblodzonych piór, jak liście opadło na śnieg. Spóźniliście się. Głód był ubrany jak zawsze i jak zawsze na jego twarzy widniał wyraz nieskończonego znudzenia, który tym razem wydawał się sztuczny. O mój Boże, what? Co on chce? Im bliżej Śnieżnej Doliny, tym ciężej lecieć. Trzeba to zrobić pod wiatr. Mam nadzieję, że podaje się tu gościom gorącą herbatę. <laughs> O Jezus Maria, w ogóle Lucek lubi szczyty górskie, but Śnieżna Dolina nie wygląda zbyt przyjaźnie. Cieszę się, że zostało wam nieco poczucia humoru. Głód odwrócił się, wyrzucając niedopałek i powiedział: chodźcie za mną. Z trudem brnęłam przez zaspy po, je, po jego śladach. Raz niemal upadłam, ale uratowała mnie ręka Lucyfera. Widzicie, Lucynka zawsze mnie uratuje. Jesteś taka niezręczna. Zamknij się. Nie mam takich długich nóg jak ty. <laughs> Tylko trzy razy krótsze. No nie no, ale tak wiecie, przy Lucku for a me, no to tak normalnie, Wiki i tak, ona tam w historii ma metr siedemdziesiąt chyba, metr siedem, około, ale uznajmy, że ma metr sześćdziesiąt because Binasia, prawda? Ja mam metr sześćdziesiąt i ja chcę się dopasować do postaci. Ignore, ignore prawdziwy wzrost Wiki. Wiki to ja, prawda? Więc tak jakby dopasujemy do mnie. I ja wiecie, Lucek metr osiemdziesiąt pięć, ja metr sześćdziesiąt, no taką kruszynką bym przy nim była, byśmy się tulali, kurna, bym się wtuliła w jego futro. Ja przepraszam, ale po prostu tak czekałam na nagranie drugiej części tego odcinka, bo wy to wi- będziecie widzieć tego samego dnia prawdopodobnie. Postaram się, aby to wleciało tego samego dnia, co część pierwsza. Znaczy, no wy nie widzicie w takim długim odstępie czasu, a ja to nagrywam drugiego dnia o zupełnie innej godzinie, więc jest inaczej.
Zrobiłam kilka długich kroków, odchodząc od Lucyfera. Ale on dogonił mnie jednym skokiem i wyszeptał mi na ucho. A dlaczego? Są wystarczająco długie? Popatrzył na mnie jak na wstawie i dodał ciszej. Szkoda, że są schowane pod ubraniem. <laughs> Wielka szkoda, no wielka szkoda. Ty to byś wszystko chciał od razu zobaczyć. Myślałam, że ci się podoba. Lucy, założyłam taką ładną sukienkę dla ciebie. Ty założyłeś futro, whatever. <laughs> A następnym razem możemy się wybrać na plażę, to nie będziesz narzekał. Zachichotałam, ale szybko przerwałam, zdziwiona, że flirtujemy w takiej <laughs> chwili. No bo wy jesteście kuźne... Z wami jest ewidentnie coś nie tak. Wy to każdą sytuację wykorzystujecie, żeby sobie... Mm, mm, to wszystko przez nerwy. Przez nerwy sobie tam flirtujecie. Wy to byście cały czas flirtowali. Głód zaprowadził na, nas do lodowego zamku, wycią- wyciętego wprost w skale. Prowadząca do niego stroma ścieżka, na widok której poczułam lęk. Łatwo można na niej skręcić kark. Serce biło w piersi jak szalone. Brzuch ściskał nerwy. Gdy zaatakowano nas w tym momencie z trudem mogłabym zebrać myśli i użyć mocy. Gdy o tym myślałam, ogarnęła mnie panika. Czy można zabrać nat- naturze, skoro... Co można zabrać naturze, skoro tu i tak wszystko jest martwe? I bez tego trudno mi było powstrzymywać moc głodu, ale tłumaczyłam to sobie długą drogą. I jeśli, je, jeśli problem tkwił w tym miejscu. Głód ulotnił, ułoń, ułowił lot moich myśli i uśmiechnął się. Wiem, trzeba było pomyśleć o tym wcześniej. Jeździec otworzył drzwi. Wejdźcie. Okej, okej, okej. <gasps> Matka się... O, o, widzicie? Tylko najważniejsze osoby zostały wezwane na tą misję, widzicie? Czyli Vicky poszła, czyli ona jest jedną z very important person. Oh my god, czy to jest właśnie G G? O kurczę, ona tak tutaj siedzi, tak se siedzi. Tron jak wszystko inne w zamku okazał się lodowaty, jak jakaś królowa śniegu. Dlaczego matka życia wybrała śnieżną dolinę? Chciała samotności, czy też ciągnęło ją do miejsc, gdzie życie to jedna wielka próba przetrwania? Czy, czy gdy się odezwała, mimowolnie zatrzymałam się porażona tającą się w jej głosie siłą. Witam was! Głód dołączył do pozostałych jeźdźców. Śmierć stojąc obok matki wyglądał jeszcze straszniej. O mój Boże. Wojna nawet na nas nie spojrzał, kiedy weszliśmy. Patrzył przez siebie, marszcząc brwi od dręczących go myśli. Ukłoniliśmy się matce życia ze strachu, z uprzejmości, z czcią. Um, ze st- Może bez przesady z czcią, be, bez przesady ze strachem, z uprzejmością, wiecie, kultura osobista. Jak to przed władcą. Przez parę sekund patrzyła na nas, a potem rzuciła władczo. Wstańcie! W waszym świecie nie ma ba- ba- Boga światłości. Bóg mroku jest uwięziony i niebawem zginie. Bez nich jesteście skazani na unicestwienie. Bez szefu jest ciężko. Nic, nic nie uleczy rany, która pojawiła się po jego śmierci. Jednakże proszę wybaczyć śmiałość, ale powiem... Zająknął się, zacisnął usta, ale potem dokończył. Powiem, że dajemy sobie radę bez niego.
Stworzyłam pierwszych synów jako przejaw mojej istoty, potrzebujecie obu bogów. Ten świat pragnie energii, którą oni emanują. Wszystko bez niej zacznie się rozpadać, to kwestia czasu. E, troszkę to takie przerażające, bym powiedziała. Tworzysz bogów i wyślij, e, wyślij nam nowego opiekuna. Rozkazujesz wszechświatu? Pytanie zostało zadane spokojnie, bez wyższości czy zdumienia. Rozkazujesz wszechświatu? Bo ja tutaj, wiecie, tutaj emotionals. Matka życia mówiła niczym robot, który niczego nie czuje lub istota rozwi- rozwinięta tak bardzo, że uczucia nie mają dla niej sensu. Nie, matko. Wasz strach przed śmiercią jest wspaniały. Udowodniliście, że nie wszystko jest w was zepsute. Lecz nie ma nic złego w unicestwieniu. Ono oznacza tylko początek czegoś nowego. Wasz świat należy stworzyć od nowa, uczynić go doskonalszym. Bardzo mi przykro. Nie ma niczego doskonałego. Lucyfer powiedział to cicho, ale matka usłyszała go. Nie ma niczego doskonałego. Czekajcie, cichy głos Lucka, cichy głos Lucka. Nie ma niczego doskonałego. Zaraza była tego dowodem. Zgadza się, zaraza nie była doskonała, więc teraz nie żyje. Przypomniałam sobie sen, w którym byłam matką życia. Przypomniałam sobie jej myśli, uczucia, pojęłam jej logikę. Wszystko przez ludzi, prawda? Oni zbyt wiele czują, uczynili nieśmiertelnych bardziej ludzkimi, a potem my jeźdźców. A chodziło o to, żebyśmy nie mieli tych emocji? Matka skierowała na mnie spojrzenie. Dotarłaś do mnie. Piętno na was, nas wiąże. Ale to normalne, że nawet nieśmiertelni i nawet jeźdźcy mogą mieć w sobie emocje. Nie ma w tym nic złego. Czemu tak bardzo matce to przeszkadza? Ja tego nie rozumiem. Udało ci się dotrzeć do mojej świadomości, brawo. A to niczego nie, ale, ale to niczego nie zmienia. Jej oczy uspokajały, uspokajały. Rzeczywiście były w nich coś macierzyńskiego, ale od głosu e, zrobiło się strasznie jak nigdy przedtem. Pomyślałam nagle, że chcę glifta. <laughs> Napić się dobrze, Wiki! Zasnąć i długo się nie budzić, uciec, odzyskać życie śmiertelnej, popatrzeć na idealny świat. świat. Ja, ja chcę glifta, ja chcę się napierdolić. Spić się do nieprzytomności, zapomnieć, posłać wszystko do diabła. Dokładnie, ja już mam to w dupie, ja to mam w dupie. Okej. Okay. Wszystko to, co żyje, ma swój koniec. Moje dzieci są tak butne, kiedy myślą, że mają szansę na nieskończoność. <clears throat> Tylko ja, wszechświat, jestem w stanie poznać wszystkie wieczne ob- obnawienie. Wam, moim potomkom, wcześniej czy później sądzony jest <clears throat> koniec. Rozkład w ziemi, bycie pożywieniem robaków lub rozwianie się na wietrze. Stłumiliście powstanie, okazaliście siłę i zwyciężyliście. Z przyjemnością obserwowałam, jak rozwiązujecie problemy, lecz wam się nie udało mnie przekonać. Mamo, matko, proszę, pozwól nam. Nie! Ściany się zatrząsły, na podłodze pojawiły się pęknięcia. Mimowolnie zakryłam usta dłonią, bojąc się wydać jakikolwiek dźwięk. Szefa nie żyje. Szefa Malum niebawem umrze, ale wraz z nimi wy dobiegniecie do końca. Macie tydzień, ażeby pożegnać się z bliskimi i zaakceptować koniec. Co?
Co? Tydzień? A wiecie, kochani, jedyny plus. Na, nie wątpię, że Sekret Niebios skończy się śmiercią. Mam nadzieję, że je, Sekret Niebios dwa, że jednak coś się wydarzy, Vicky coś wymyśli, ale po prostu oby, obym, jeśli już się tak skończy, to przynajmniej abym umarła w ramionach Lucka. Przynajmniej, przynajmniej tyle. Żebyśmy, żeby nie było tak, że jedno z nas przeżyje, a drugie będzie cierpieć. Jeśli już mamy umrzeć, to razem. Ale ja nie chcę, żebyśmy umierali. I nie chcę, a jak myślę o tym, że znowu stracę Dino, znowu stracę Mimi, znowu stracę Audiego i Samiego, wszystkich przyjaciół, Heralda, Miselinę, wszystkich nauczycieli, po prostu, po prostu nie chcę tego. I znów jej głos zawibrował w całym ciele, brzmiał w głowie, jak należał do mnie samej. Jej słowa słyszeli wszyscy. Straszny, bezlitosny wyrok. To koniec. Tak długo się miotaliśmy, chwytaliśmy za szansę, by coś zmienić. Lecz teraz już niczego nie można było zmienić. Zachwiałam się, złapałam się za głowę, nie mogąc już udawać, że jestem silna. Bałam się. Droga temperamentu. Zacisnęłam pięści i powiedziałam, nie kryjąc złości z obrzydzenia. Żadna z ciebie matka! Potrzebujesz posłusznych zwierzątek, a te, które się wyrywają się ze stada, stają się nieporządne. Ale w sumie jaka matka unicestwia świat własnych dzieci tylko dlatego, że nie są idealne? Trzeba być kurwą, a nie matką, potworem. Ja rozumiem, że ktoś ma jakieś cele, ale żeby unicestwiać świat tylko dlatego, że, że mają emocje i że nie są idealni, no co to są za absurdalne powody? Nie mieliśmy żadnych szans, prawda? Wszystko było od razu postanowione. Matka życia... No w sumie to, to chyba tak. Niemal nijak nie zareagowała na moje słowa. Pozostawała spokojna, nawet uśmiechnięta, słysząc moje gniewne słowa. Nie oczekiwałam, że taka jak ty pojmie motywy wszechświata. Jesteś słabą formą życia, z doskonale widocznym sprzeciwem wobec umierania. Nie miałam wielu wątpliwości, ale jednak się pojawiły. Dzieci okazały się knombrne, ich świat też. Matka życia unosiła rękę, poruszyła palcami. Poczułam porywy wiatru, z trudem utrzymałam się na nogach. Czas na was. Noga Lucyfera uderzyła w ziemię, sprawiając, że ta popękała. Starał się utrzymać na miejscu. Krzyczał i krzyczał poprzez bijący w twarz wiatr. Nie możemy tak skończyć! My nic nie zrobiliśmy! Aragon pochylił się do przodu. Nie możemy umrzeć, utrzymując równowagę. Ale na pewno, kochani, się tak nie skończy. Ja jeszcze nadal wierzę w to, że, że, że coś wymyślimy, coś się stanie, że jakoś to uratujemy. Jego płaszcz rozwiewał się, bił go po łydkach, rękach unosił się nad karkiem. Nasz świat jest pełen różnorodności, piękna i brzydoty. Czy możesz się, czy możesz zniszczyć to, co rozwiało się tak długo? Powoli cierpiąc zmiany, popełniając błędy, odnosząc sukcesy. Długo? Nie, wy żyjecie ledwie przez chwilkę. Pogódźcie się z tym już. Matka życia machnęła ręką, odrzuciła nas od niej daleko. Upadliśmy w zaspę. Poczułam na chwilę panikę, zapadłszy w śnieg pod samą głowę, ale Lucyfer wyciągnął mnie, złapawszy za kaptur. Widzicie, Lucy zawsze mnie uratuje. Byliśmy mokrzy i zagubieni. Chcę, żeby zdechła razem z nami. Wiedziała, że, wiedziałam, że tak będzie. Jak tak, ja tak dłużej nie mogę. I want her die with... Jeśli ma zdechnąć, to niech ona też zdechnie.
Nie ty jedna, wierz mi. Dość już śmierci, nie chcę nic o niej słyszeć. Aragon poprawił w roztargnieniu ubrania. Wiedziałam, że on nie boi się śmierci. Za chwilę romantyczna scena z Luckiem. Wiem, że taka smutny moment, ale romantyczna scena z Luckiem zawsze dobry czas na to jest. Lecz świadomość, że wraz z nim umrze wszystko inne, powodowała zgrozę. Lecimy, oni przecież też, oni też o tym słyszeli. Krewni, bliscy i ci, którzy byli dla nas cenni, wszyscy znają już decyzję Matki Życia. Powiedziała to gromem, zbyt głośno. Jak to było usłyszeć jej głos, od tak, bez ostrzeżenia. Niektórzy spali, inni bawili się z dziećmi, niektórzy modlili się. Ktoś może się kłócić, a teraz obejmuje się z op- oponentem, szukając wsparcia. To wszystko, co nam pozostało. Biedna Vicky, teraz nawet, nawet osoby, które się nie lubiły, ale są przeciwko, wszystkie, jakie chcą przeżyć, będą robić wszystko, żeby, żeby nawet je, żeby jakkolwiek się uratować i wierzyć w to, że się uda i po prostu znajdą wsparcie nawet w tych, których nie lubili. Przylecieliśmy, bo wszyscy są w tej samej sytuacji. Gdy była prawie noc. Nie żegnając się, pobiegłam do swojego pokoju, zatrzasnęłam drzwi, rzuciłam się na łóżko, łukałam, biłam poduszkę, a potem skręciłam w em- embrionalną pozę i leżałam bez sił. Drzwi otworzyły się. Lucyfer nie zdążył się przebrać, od razu pobiegł za mną. Widzicie? On się tak o mnie martwi, on wie, w jakim jestem złym stanie, kurwa, psychicznym. Uniosłam się, popatrzyłam na niego zapłakanymi oczami, znów opadłam na poduszki. Lucyfer był tam, wszystko słyszał, wszystko widział, nie musiałam mu nic mówić. Chciałam tylko, żeby położył się ze mną, więcej nigdzie nie odchodził. Żebyśmy chociaż teraz zostali jeszcze razem, póki jeszcze możemy. O Jezus Maria, mi się chce ryczeć, jak ja myślę, że to jest, że to jest koniec. Po prostu, że, że, że ten, że już nie, że, że ta nasza piękna historia się tak skończy. Vicky, kiedy ja, kiedy tak właśnie zrobił, objął mnie od tyłu, przytulił do, do ciepłej, krzepkiej piersi, znów za, załkałam, tym razem od jakiegoś pełnego tęsknoty szczęścia. Zwariowałabym, gdyby cię nie było. Ja też. Lucyfer wtulił twarz w moje włosy, powtórzył. Ja też. Chciało się odsunąć wszystkie myśli o przeszłości. Jej już zresztą nie było. Wszystko, co nam zostało, to spędzony razem tydzień. Drzwi znów się otworzyły. Do pokoju zajrzała mama, ale jakoś tak niepewnie ze skrępowaniem. Czy mama... Czy to jest moja mama, w sensie Rebeka, czy mama ludzka? O mój Boże, Rebeka zawsze też nie przepadała za relacją... Jezus Maria, I'm, I'm cry, ja nie chcę... I don't fucking cry. Bo wy słyszycie, że ja jestem zaryczana. Też po prostu nie przepadała. Sekret Niebios jeden, sezon trzeci, pier- odcinek pierwszy. To jak zobaczyła, że Vicky i Lucek się przytulają, to ona: odsuńcie się od siebie natychmiast! Boże, niech chociaż teraz, jak ja jestem nieszczęśliwa, chcę chociaż być przy Lucku. W sensie, ja wiem, że nic już może nam nie zostać, ale po prostu Lucek jest tak cholernie dla mnie ważny. Uchyliła drzwi i zastygała, patrząc na mnie i Lucyfera. Nie chciałam przeszkadzać, po prostu.
O kuźwa, to jednak Rebeka. Ja myślałam, że to jednak mama. Ona, ona, ona już wie, ona, znaczy ja wiedziałam, że, ja się domyślałam, że ona już wie tam, że my do siebie wróciliśmy, ale czy ona w końcu to zaakceptuje? Bo ja wiem, że ona też się wkurzała, że a, Vicky, zostałaś demonem, a nie aniołem. Ona miała do mnie ból dupy w pierwszym Sekrecie Niebios. Jak ja musiałam zostać demonem, po pierwsze, bo ścieżka demona była bardziej tam, uważałam, na początku byłam po ich stronie i nadal nie żałuję, że wybrałam na początku ich, no nie? I po prostu też mój chłopak is a demon i ja chciałam jakby być po, też bardziej, wiecie, po, na jego stronie, nie? Ale też wybierałam, y, większość odpowiedzi demona bardziej pasowało do my charakter. Co, co powiecie na spędzenie czasu w rodzinnym kręgu? Serio? <laughs> Naprawdę? Naprawdę? I zjecie kolację ze mną i Vincenzo? O kurde! O kurde. Ja, ja, ja czekałam właśnie na tak, coś takiego, jak, jak będziemy bardziej jak, jak rodzina, ale nie sądziłam, że Rebeka kiedykolwiek będzie miała ochotę, że... Bo ja, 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 ja czułam, że ona ma jakby ból dupy, że ja jestem z Luckiem i że ona kiedykolwiek zaproponuje, że no siema, kurde, chodźcie na obiadek, kuźwa kolacja. Więc tutaj miłe zaskoczenie, aczkolwiek w chuj dziwne to jest. Co odpowiedzieć? My bardzo chętnie, nie dziękuję. Vicky to decyduje za nich oboje. No w sumie taka okazja się może nie powtórzyć, ale po prostu tak mi smutno, że, że mogę stracić Lucka. Dobra, Nasia, don't fucking cry. Dlaczego ja, kiedy, kiedy nasza matka życia ogłosiła decyzję, to nie ryczałam, a teraz ryczę? To jest okropne. Wyciągnęła do mnie drżące ręce. Podeszłam do niej, ale zaignorowałam gest, zamiast tego objęłam. Objęłam ją. Swoją mamę Vicky przytuliła. Widzicie, Vicky jest taka dobra. Jezus Maria, Vicky jest taka kochana. Mama nie da, nie, miękko dotknęła moich pleców, poklepała je uspokajająco, wyszeptała. No już, już, przeżyłyśmy więcej niż powinnyśmy były. Zaprowadziła nas do salonu, gdzie czekał Vincenzo. <laughs> Dobra, Nasia, nie płacz.
Nie płacz, dasz radę.
Vincenzo wstał, kiedy weszliśmy. No Boże. Jeszcze Vincenzo i Lucek się wcześniej już znali, <laughs> więc to jest takie... Vicky, jaka ona jest smutna. Vicky, nie płacz. I znów znalazłam się w objęciach, tym razem jego. Grzałam się w cieple ojcowskiej miłości, której tak mi brakowało. No właśnie, ta, z tatą, z tatą Vicky, który jest w raju, też się nigdy nie zobaczy. O Boże, to jest chyba drugi raz, jak tak bardziej się rozryczałam, bo Sekret Niebios dwa, sezon pierwszy, odcinek piąty, ja też się rozryczałam, tylko że zawsze jest tak, że ja nigdy nie planuję tego, że się rozryczę, tylko po prostu już nie wytrzymuję z emocji. Co będzie z rajem? Czy on też zniknie, tak jak my wszyscy? Pewnie tak, a wraz z nim mój ojciec. Lid się... A, o, jeszcze Lid, no właśnie, no bo przecież musiała być jeszcze mama Lucka, przecież tam też na fandomie, jak sprawdzałam o tej scenie, to było napisane na początku tego odcinka, w sensie pierwszej części tego odcinka możecie wyczaić, że, mm, że wyczytywałam o tym, że właśnie Lid się tuż pojawi i że wszyscy poczujemy się jak rodzina, ale nie wiedziałam, że w takich okolicznościach dopiero, dopiero będziemy mogli się poczuć jak rodzina, dopiero wtedy, kiedy prawie siebie nawzajem stracimy. Kiedy śmierć będzie od kroku, czy naprawdę potrzeba było aż tyle, żeby to poczuć?
Liz siedziała w fotelu, odwróciła głowę, patrząc na nas z uśmiechem. Mama? O, dobra. Lucy jest tak bardziej po domowemu, to ja też się przebiorę tak, nie będę w tym, wiecie, śnieżnym stroju, też chcę być tak mm, bardziej. Nie wiem, jak się ubrać na kolację, ale, ale też chcę, wiecie, uczestniczyć w tym wszystkim, być, być razem z nimi, pomagać im. I dlatego lecimy i założymy jakąś... No dobra, no nocna, nocna furia? Nie, może nie nocna furia. Nie wiem, w co się ubrać, bo po prostu jeszcze się teraz tak zemocjonowałam, że... A może to? To jest bardzo ładne, mi się bardzo podoba ten strój, ale on nie nadaje się na kolację, no. Ja chciałabym coś takiego zwykłego, ale też nie do końca. Takiego coś, co można założyć teoretycznie na co dzień, ale się nadaje też na bardziej elegancką. Nie wiem, kochani, y, możecie mi doradzić, bo ja mam problem z ubieraniem strojów, niestety, nie, nie potrafię się kompletnie w żaden sposób zdecydować. Ja chcę, żeby to się nadawało na to, żeby usiąść przy stole elegancko, ładnie, a nie się jakoś stroić tak bardzo. Jak się w ogóle ubiera na kolację? Ja nie mam pojęcia. A może tak? Były, byłyśmy tak wcześniej? O. Wreszcie oficjalnie się poznamy. O wow. I tak się znaliście. <laughs> No właśnie. Dobrze, Lucek rzuca jakimiś śmiesznymi tekstami, bo ja bym tutaj, wiecie, się rozryczała. Tak kocham Lucka. Dobra, Nasia, uspokój się, bo ja jak patrzę na Lucka, to jeszcze bardziej mi się chce płakać po prostu. Ale nie jak rodzice waszych drugich połówek. Vincesto skinął Lucyferowi, ten skłonił głowę w odpowiedzi. Niemal dialog wzajemnie szanujących się mężczyzn. Usiądźcie bliżej ognia. Ja drżałam, ale nie z zimna i Vincesto o tym wiedział. Wszyscy udawaliśmy, że jeśli się ogrzejemy, nie dogoni nas lodowaty oddech śmierci. Mama usiadła obok Vincesto. Wzięli się za ręce, oparli się nawzajem o swoje ramiona. Zamarłam na moment, przerażona tym czułym, intymnym gestem. Poczułam radość z ich powodu i było to uczucie cieplejsze od kominka. Popatrzyłam na Lucyfera. Przeszłam długą drogę i teraz stałam obok szatana, władcy piekła, który postanowił spędzić ze mną ostatnie dni swojego życia. Dlaczego wtedy, kiedy mogliśmy być razem? Kiedy jeszcze wprawdzie była zaraza i w ogóle to wtedy straciliśmy te dni na jakieś po prostu. Albo wtedy, jak siedziałam w zakonie oporu, to straciliśmy te dni, które mogliśmy być razem i byliśmy osobno od siebie. Boże, ja byłam... Mm. Kochał mnie głęboko, niemal dręczącą miłością. Widziałam i czułam to na ka- w każdym jego geście i spojrzeniu. I ta miłość napełniała mnie radością, zdolnością zaćmić nawet strach przed końcem świata. Położyłam głowę na jego ramieniu, wzięłam go za rękę. Na ustach mimowolnie pojawił się uśmiech.
Lit patrzyła na nas bez słowa. Zamiast niej nieoczekiwanie odezwała się mama. Vicky, zeszłam ze świata, kiedy byłaś jeszcze całkiem mała, ale... Ale cieszę się, że dano nam szansę, aby znów się spotkać i być razem przez jakiś czas. Stracę też mamę, która teraz się czasami zaczyna starać i... Dlaczego dopiero w takiej okoliczności? A może nie zawsze wszystko szło gładko, ale jestem szczęśliwa, że jesteś moją córką, darem. Skinęłam głową, skrępowana wyznaniem mamy. Przeniosłam spojrzenie na Lucyfera. Lucyferze, twój ojciec sprawił wiele problemów naszej rodzinie. Ale, ale to nie jest jego wina. Nie obwiniaj go w takim momencie. To nie jest jego wina i nie porównuj go. Jezus Maria, ja, wy już pewnie nawet nie rozumiecie, co ja czytam, bo ja... Ja się nie mogę uspokoić, ja nie, nie przeżyłam jeszcze czegoś takiego na odcinku. Ale rozumiecie te emocje, ja się nie spodziewałam tego w tym odcinku kompletnie. Tobą też długo nie byłam zachwycona. No właśnie, ja wam to opowiadałam o tym, że Vicky, że mama Vicky, Rebeka, że nie popierała raczej kompletnie związku Vicky i Lucka i sądziłam, że już tak będzie, ale teraz byłeś nieprzewidywalny, bu- butny, czasem okrutny i wredny. Ale Lucyfer, Lucyfer uśmiechnął się, przerywając mamie. Tyle komplementów, nie wiem nawet jak zareagować. <laughs> Jezus Maria, ja się tak cieszę, że on, że on mnie rozśmiesza. Lucek to zawsze wie, żeby coś powiedzieć, wiecie, tak, żeby nie było tak sztywno. Ja nawet tutaj płaczę, a teraz się śmieję, więc potrafię przy nim szybko przejść taką metamorfozę nastroju. Vincenzo zaśmiał się cicho. Mama wyprostowała się, skończyła dumnie. Chciałam powiedzieć, że się zmieniłeś i udowodniłeś, i udo- że zasługujesz nie tylko na to, że aby rządzić piekłem, ale by być mężem mojej córki. Mężem! O Jezus Maria! O Jezu! O. Przecież nie zdążymy wziąć ślubu w tydzień. Ja tak bardzo chciałam, żebyśmy byli małżeństwem, żebyśmy mieli dzieci. To było moje największe pragnienie. Jak zobaczyłam Lucka, to już od razu się zakochałam w nim. Jezus Maria. Ja się nie potrafię uspokoić. Ja na żadnej ścieżce, na żadnym romansie, na żadnej postaci tak nie reaguję, ale ja po prostu... Teraz widzicie, że moje uczucia do shipu Vicky i Lucyfer, ogólnie do Lucka są bardzo prawdziwe, że ja naprawdę jestem zaangażowana emocjonalnie w to. Mamo, nie trzeba było. Wszystko w porządku, Rebeka ma rację. Cieszę się, że mogłem udowodnić, że jestem ciebie godny. Popatrzyła mi w oczy. Popatrzył mi w oczy, uśmiechnął się kącikami ust. Spojrzałam na niego, czując, jak na nowo zakochuję się w tym uśmieszku. Nie, nie, nie ma opcji, że powtórzę ten odcinek. Emocje były bardzo prawdziwe. Vicky, Vicky, biedna, się zakochałaś. Jesteście piękną, mocną, związaną parą. Jestem szczęśliwy z waszego powodu. No, bo, no bo my się już tak dawno kochaliśmy, po prostu to było takie piękne, że akurat my, że po prostu to nie miało prawa wyjść od początku, ale, ale, <laughs> ale jednak miało wyjść, potem wyszło, a teraz.
Vincenzo opuścił wzrok. Zamyśliwszy się, potem popatrzył na mnie, zapytał cicho. Vicky, czy mogę uważać cię za moją córkę? O Jezu, o Jezu, jeszcze ty. Nie dowalaj takimi tekstami, ja już nie chcę płakać. Och, poprosił o to z takim błaganiem w oczach, że o mało się nie rozpłakałam. Oczywiście. O Jezus Maria. Vincenzo wstał, ścisnął ramię Lucyfera, dodał, patrząc na niego, to na mnie. Co by się nie zdarzyło, będę się za was modlił. Staliście się moją rodziną. Lucyfer zacisnął usta. Wiedziałam, że te słowa wiele dla niego znaczyły. Słowa, których nigdy nie usłyszał od rodzonego ojca. No właśnie. On tak bardzo chciał, żeby ktoś go pokochał. Ja chciałam mu dać całą miłość, jaką mam w moim sercu, żeby tak nie, żeby tak nie bolało. Vicky, chodź do mnie. Lid wzięła mnie za ręce i głaszcząc je powiedziała. Nie, nie, nie wypowiem takich zdecydowanych słów jak Rebeka. Hmm? Może i szatan, może i szatan nie, nie miał racji, ale postępował zgodnie ze swoim sumieniem. Kochałam go i wciąż kocham. Ale miłość nas raniła. Widzę, że wasza miłość jest inna, prawdziwa, czysta, taka jak, jak taka, że leczy, a nie niszczy. Ojej. Jej głos był ochrypły, pełen niepokoju. Umilkła, a potem dodała. Podobasz mi się, Vicky. Mój syn ma dobre serce, skoro pokochał kogoś takiego jak ty. Ojejku. Hmm. Dziękuję. Lucyfer objął mnie od tyłu, uśmiechnął się. Widać było, że radują go słowa, które usłyszał w tym pokoju. Odwróciłam się do niego, czując się nie mniej szczęśliwą. Rozsiedliśmy się wygodnie, a Vincenzo zaczął opowiadać o swojej przeszłości. Żartował, gestykulował, parodiował głosy. Tak poważnie się zrobiło, ale widzicie, rodzina. Słuchaliśmy, śmialiśmy się, zapomniawszy o tym, co nadchodziło. Lucyfer nie wypuszczał mnie z, Lucyfer nie wypuszczał mnie z objęć, śmiał się, się jak nigdy głośno i szczerze. W myślach podziękowałam szefie za to, że ostatnie dni swojego istnienia spędzę z tymi, których kocham, a oni kochają mnie. Więc ostatecznie nie było tak źle, prawda? Pojęłaś, że pokochałaś... No dlaczego ten napis zniknął tak szybko? <laughs> Ja chciałam przeczytać. Ale tak czy inaczej Vicky pojęła, że pokochała swoją rodzinę ludzka. Minęło kilka dni pełnych cierpienia, szaleństw pełnych cierpienia. Matka życia wymysl- myślała, że zrobi nam prezent, odwlekając śmierć, ale tak naprawdę uczyniła wszystko jeszcze gorszym. Ja i Lucyfer prawie się nie rozstawaliśmy, nawet na minutę. Kłóciliśmy się, a potem namiętnie się godziliśmy. <laughs> Ojej. Gadaliśmy bez przerwy, przekomarzaliśmy się. No to jak, jak wy. Wyszłam się przejść, podczas gdy Lucyfer wstąpił do piekła, aby uspokoić przestraszony naród. Nieoczekiwanie na niebie rozległy się głosy. To Miserina, Herald i Malbonte wracali z Wyspy Pamięci. Wylądowali na dziedzińcu, wyglądający na zaniepokojonych. Nie mogłam odczytać, co było wypisane na ich twarzach. Czy to strach, czy nadzieja? Aragon i mama wybiegli na spotkanie. Czego się dowiedzieliście? Miserina ści- ściskała kilka wyrwanych kartek. Malbonte udało się przetłumaczyć coś niecoś z języka mroku. Wiecie, jak zwyciężyć matkę życia? Tak, ale powinien być inny sposób. Mówcie! Istnieje źródło, dzięki któremu matka być może chłonie siłę swojego świata. Jeśli jej odciąć, ciało matki zginie.
Ciało? Ono jest tylko opakowaniem, fizycznym wyobrażeniem wszechświata. A siódemka metysów, którzy złamali pieczęć, to jej siódemka kanałów, przez które przepływa moc. Jeśli zabierze się te kanały, ciało matki wyschnie. Jak? Jak to zrobić? Miselina opowiedziała ze łzami w oczach. Trzeba zabić wszystkich metysów, którzy otworzyli pieczęci. Co? Mama zadrżała, ale ja roześmiałam się, czując, jak po policzkach zaczynają... Ale przecież chyba ja i, i mama też otwierałyśmy pieczęci, czyli my też. Jeśli metysi mieli umrzeć, znaczyło to, że ja i mama jesteśmy... Sk- no właśnie, no właśnie, ja sobie to uświadomiłam, czyli, czyli to jest nasz koniec i tak, i tak. Ale przynajmniej, ale przynajmniej reszta ma szansę. Kochani, dziękuję za ten odcinek. Przepraszam Was, że po prostu ciężko mi było skontrolować swoje emocje, ale jak wiecie, były bardzo prawdziwe. Dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się spodobało i że, no i że ten odcinek był dla Was emocjonujący. Kocham Was, papatki.